Już jutro, 8 lutego, Busko-Zdrój stanie się obiektem sportowych i charytatywnych emocji. Zapraszam na pierwszy charytatywny turniej futsalowy w Busku-Zdroju, w którym wezmą udział aż 32 drużyny. Mecze będą rozgrywane na dwóch halach jednocześnie, na hali w Zbludowicach oraz na hali w Busku-Zdroju. Przy czym od 1/4 finału gramy już tylko na hali w Busku-Zdroju. Głównym celem turnieju jednak nie jest sportowa rywalizacja, a pomoc chorej Weronice z Bałtowa. Weronika to 10-letnia dziewczynka, która od urodzenia zmaga się ze skutkami skrajnego wcześniactwa. Cierpi na wodogłowie i padaczkę, jest dzieckiem leżącym, nie potrafi samodzielnie się poruszać. Dlatego też potrzebuje specjalistycznego sprzętu, wózka inwalidzkiego i fotelika samochodowego o wartości ponad 30 tysięcy złotych. To dla Weroniki około godziny 19:30 odbędzie się licytacja charytatywna. Nadal możecie wesprzeć nas darami. Wystarczy skontaktować się ze mną pod numerem telefonu 726 704 311. A po licytacji odbędą się wielkie finały. Ostatnie mecze będą rozegrane od 20:30 do 22. Nie przegapcie tego wydarzenia. Przyjdźcie, kibicujcie i wspierajcie Weronikę podczas licytacji charytatywnej. Razem możemy naprawdę wiele. Do zobaczenia w sobotę.